Cześć, witajcie, ja jestem cequq, a to jest kolejny poradnik do GTA 5. Dzisiaj będziemy instalować mod na Quicksilvera. Jeśli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i po więcej poradników dajcie suba. I zabieramy się jak zwykle do instalowania script hooka. Klikamy pobierz. Wszystkie linki macie w opisie. Download. Jak nam już się pobrał, to możemy to zamknąć. Kolejny script hook. Zjeżdżamy na dół i tutaj klikamy. Dobra, to też możemy zamknąć. Teraz samego moda pobieramy. Pobierz. Ok. Mamy już wszystkie pobrane mody. To teraz instalujemy go. Wrzucamy po kolei pliki do folderu z GTA. W bin i te pliki w środku wrzucamy do folderu. Zamykamy to, kolejny script hook i pliki poza notatnikami wrzucamy. OK. I z modem tak samo. Wszystko wrzucamy. No. I to już by było na tyle z instalacji. Teraz normalnie odpalamy GTA przez Steam, czy Epica, czy gdzie indziej macie GTA i się widzimy w grze. Ok, jak już jesteśmy w GTA, oczywiście w singlu. Dobra, były małe problemy, ale już klikamy F10, Quicksilver Script, Avengers i Activate Power Snowsuit. Jak już to mamy, nie wiem, czy mi się zaznaczyło, bo kilka razy kliknęło. Caps Lock. No i jeśli się dzieją takie rzeczy, to wiecie, że już działa. I co ja mogę więcej zrobić? Miłej zabawy. Trzymajcie się, do następnego za 2 lata i cześć.